Zostaną kości. Boss bitch, boss bitch, znowu wchodzi boss bitch. Dawaj mi to wszystko dzisiaj, nie zamierzam pościć.
Left out with the who she. Laying game like 2D. I been kicking like Bruce Lee. Margarita to the brim tip. Black denim need a slim fit. Same people that I flex with be the ones that I'm in the gym with.
Ja nie wiem, gdzie jest reszta domowników.
A to tą krwią.
No.
Ostro.
To się nie zmywa.
Ej, ale chłopaki do roboty, no my na bar czekamy.
Widzieliście to?
Pum.
Elo! Robimy... Czy to jest rozpoczęcie odcinka?
To już się kameruje!
Witam was, moi drodzy, w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy imprezę halloweenową w domu X. I właśnie z Natką, bo reszta, ja nie wiem, gdzie jest reszta domowników. Reszta domowników nas...
Tak, zgadzam się z tym. Zostałyśmy tylko my. <laughs> I Szybek.
O, Właśnie czekałem na te pochwały dla mnie, dobra ta czarka, no.
I brat Czarka! Zajebiste, co? Przyznaj.
Jeszcze coś dalej. A to tą krwią.
No.
Ostro.
Boję się tylko dać na te, że zafarbują, wiesz? Na te drzwi.
Ale chciałoby się tak całą rękę przeciągnąć.
No, chciałabym.
A lustra nie zafarbują?
Nie no, coś. Mogę tu?
Żebym miał taki strój, to tak.
What? Co to było? O nie! Ej, ale zajebiste.
Zajebiste,
no.
Ej, mocno farbujesz!
A lustra nie zafarbują?
Nie no, coś. To się nie zmywa.
Czyli jem bombę.
Ej, ale chłopaki do roboty, no my na bar czekamy.
Dobra, dobra, działamy.
No jazda!
Nie wiem, co mam się przebrać.
Ale masz światło.
Mam włosy, ale ja ostatnio się przefarbowałam na brąz i już mi nie pasują do moich.
Ej, ale to ładnie pachnie.
Właśnie przez chwilę ładnie, a przez później czujesz taki...
Bo się myłam.
Dziwny.
No?
Czemu?
Jakieś kakao?
Cynamon.
Cynamon.
Albo wanilia.
Patrzcie, mam...
Syf.
No to też, ale mam taki krem do ciała pumpkin. I właśnie Tak.
Dynia. No i?
Nie wiem, co mam.
Trochę się zna na angielskim.
Trochę się zna.
Kto ja?
No.
Co tam, mordeczko?
Czarek ma dziewczynę!
Pal światło!
Czarek ma dziewczynę!
Nie mam, nie mam.
Zuzia!
Widzowie, dawajcie, pomożecie mi te dynie nosić, bo... Widzowie, dawajcie, pomożecie mi te dynie nosić.
Kurde, nie mam lampy.
Patrzcie, bierzemy największą. Ej, gramy w kosza? Uwaga! Uuu, tak jest! Tak to się robi u nas w NBA. Kurwa, widzieliście to? Widzieliście to?
Kochani, czekamy w kolejce na drinki. Drinki. I co? Co
Ona chce walić szoty, alkoholiczka.
No, nie alkoholiczka, po prostu jest impreza. My ostatnio tak mało czasu razem spędzamy teamowsko, że to jest aż przykre.
Ostatnie chwile!
My już potem będziemy mieć 50 lat i tak, Tak.
My będziemy tu do końca życia, serio. Wyprowadzamy się stąd.
To jest teamowski, tak? To na.
Ej, chamsko się zachowujesz, ale zobaczcie, jak on wygląda. Co jest grane, Dominik, ty tak na co dzień nie ten. No właśnie się chyba zakocham, więc jest grane. Dobra.
Habibi!
Sawickiego dalej nie ma.
Habibi, kajkawara,
Jala! Jala, my friend, jala!
A to specjalnie pod strój zrobiłeś?
Szymeon chodzi cały czas dzisiaj i cały czas mówi jala.
No i co?
To jest git, to jest piona! Piona, stary! Ej, ja bym potrzebowała, daj mi tą
Monia, ale wiesz, że na drugi tatuaż jadę z tobą. My już zawsze jak robisz tatuaż, to jadę z tobą i jak ja robię tatuaż, to ty jedziesz ze mną.
Tak. To ja, dobra.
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 Deal? Słowianina.
Nie.
A co kur...
Nie.
Nie będę przeklinał.
Przepraszam, że tak powiedziałem.
Tak?
Nie, na palucha.
Świadkowie są. Nagraj świadków, nagraj.
A to przedni, Przed chwilą. Każdy widział? Każdy widział.
Przedniej kamerą.
Ja wypiłam jednego drina i się...
Idziemy zrobić jakiś content, dlatego że chcę wam pokazać mniej więcej, jak ta imprezka wygląda halloweenowa. Jest o wiele mniej osób, niż myślałam, że będzie, więc dosyć dziwnie. Wejdźmy od backstage'u, tutaj będzie bar na samym początku, zapraszam. Patrzcie, osoby tutaj czekają na drinki. Ja mogę pójść bez kolejki.
Wiecie co, powiem tak, prawdziwa księżniczka nie miałaby na imię Patrycja.
Bez takich, ja mam na imię Kopciuszek. Słuchajcie, Karol mówi, ile kosztował jego outfit. How much was your outfit?
To dostałem za darmo. To jest w HM-ie.
130 zł, kochani, 130 zł jedynie w HM-ie. Pani Koniaro, how much was your outfit?
O Boże!
Yes, yes, tell me.
Dobra, marynarka.
Okej.
Vintage z Vinted. Kupiłam ją za 4 dychy.
Okej, bardzo fajny deal.
T-shirt z H&M-u za 4 dychy.
Dobrze, dobrze.
Spodnie z lumpa.
O, cóż za materiał wyjątkowy.
Przyjemny, taki przyjemny.
I buty pod tytułem buty traperki.
Tak, za dwie stówki.
Cóż za Stylu.
Dziękuję.
Przeprowadzam sondę uliczną. Jak pan się bawi na tej imprezie?
Zajebiście, super, pysznie.
Jest dobre. Czy to jest mojito? Mogę spróbować?
Wódka sour.
Mojito, bardzo dobre.
What?
Jak się bawicie na naszej imprezie?
Zajebiście, czekamy na drinki.
Tak. Czekacie na drinki?
Tak. A jaki polecasz?
Polecam mojito, uwielbiam mojito.
Słyszałam o wódka sour, że jest dobre. Próbowałaś?
Próbowałam, jednak jestem fanką mojito i zostaję.
Ale mojito jest bardzo, w sensie zajebiste, jest takie słodziutkie.
Mówimy, że jest dobrze, ale pan DJ powinien mieć szerszy repertuar.
Witajcie kochani, przeprowadzam sondę uliczną. Jak się bawicie na tej imprezie?
Super, ale czekamy na fajniejsze piosenki.
Wiele osób mi mówi, że niestety DJ powinien być do zmiany.
Myśleliśmy, że chcesz, żebyśmy powiedzieli, że jest super.
Nie, to
No to jest średnio na razie.
Co sądzisz o naszej muzyce? W sensie naszej, tutaj, która leci. Nie, nie chodzi mi o Team X, Balet albo
Nie, wiedziałam, że o to chodzi. No to nie, no to mogło być lepiej.
Dobrze, mogło być lepiej. Okej, Po raz czwarty mamy tutaj głos na zmianę DJ-a.
Tak.
Bardzo dziękujemy, lecimy dalej, kochani.
Dawaj, dawaj, bo robimy content, mordo! Mordo, my robimy content.
Czekamy na drop!
Czekamy na drop teraz aktualnie. Czekamy.
Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy i...
Dobra, kochani, a więc to byłoby na tyle w tym filmiku. Widzimy się jutro o 16:00. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dlatego że zbliżamy się do miliona. I dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tego typu filmikach i czy chcecie takich więcej z naszych imprez. Buziaczki, pa, co ty robisz?
Chciałem, żeby było fajnie dla
<laughs> Pa!